Dzień dobry Państwu. Dziękujemy Esri za zaproszenie. Ktoś na wczorajszej kolacji zapytał się mnie, czy dzisiejsza prezentacja będzie o tym, jak taniej kupować na Allegro. No i odpowiedź jest niestety nie, ale temat równie ciekawy, mam nadzieję, opowiemy o tym, jak wykorzystujemy GIS właśnie w Allegro. Mam nadzieję, że naszego brandu nie trzeba Państwu przedstawiać. Tym bardziej nasze dane pokazują, że statystycznie przynajmniej co druga osoba tutaj na widowni robi aktywnie zakupy na naszej platformie. Natomiast może nie każdy z Państwa wie, że Allegro jest teraz marką międzynarodową. Występujemy obecnie w sześciu krajach. Rozwijamy się prężnie dzięki ostatniej, nie tak dawnej zakupie innego e-commerce'owego marketplace'u, jakim jest Mall, oraz operacji kurierskiej Huidu. Dzięki temu jesteśmy dużą rodziną, bo jest nas około 7 tysięcy pracowników, ale to, co nas najbardziej cieszy, to to, że łączymy 135 tysięcy sprzedawców z ponad 18 milionami aktywnych kupujących. Idąc dalej, Allegro, idąc za ciosem, 2 lata temu wystartowało z własną operacją logistyczną pod marką Allegro One. Ktoś może zadać pytanie, dlaczego? Przecież mamy na rynku tak wielu wspaniałych przewoźników i oczywiście to prawda. Natomiast to, na czym Allegro najbardziej zależy, to klienci i chcemy być jak najbliżej tych naszych klientów. Jak najbliżej to jest słowo klucz. Chcemy, aby klient mógł jak najwygodniej odebrać swoją paczkę i jak najszybciej. Dlatego One Courier, który dostarcza paczki nawet tego samego dnia. Mamy One Fulfillment, który wspiera naszych sprzedających w procesie sprzedaży. No i One Boxy, czyli nasze automaty paczkowe, przy których zatrzymam się na chwilę. Nasze maszyny są nie tylko zielone z wyglądu, ale staramy się, żeby były zasadzane roślinnością taką, która jest całoroczna, jest zielona i wpisuje się w krajobraz miejski. Oprócz tego opakowujemy nasze maszyny w różnego rodzaju sensory, które parametryzują nasze maszyny, stan naszej maszyny, ale także stan środowiskowy. Jedną z ciekawostek jest to, że zbieramy informacje o jakości powietrza, którą każdy z Państwa może też monitorować razem z nami na stronie Allegro, na mapce właśnie z OneBoxami. No i ostatnia ciekawostka jest taka, że sadzimy drzewa za każde 10. zamówienie odebrane w naszym boksie. Ja na swoim przykładzie mogę pochwalić się, że mam już na swoim koncie 2 sosny, jedną lipę i jeden dąb, co mnie bardzo cieszy.
Jak Państwo widzą, Allegro pełną parą wyszło ze świata wirtualnego do świata rzeczywistego, a razem z tym pojawiły się wyzwania z analizą danych przestrzennych. I tutaj powołany został zespół, który został bardzo mało oryginalnie nazwany Location Intelligence. Nasz zespół został stworzony w celu rozwiązywania problemów Allegro, ale także zapewnienie naszej organizacji tego, że Allegro ma dostęp do jak najbardziej nowoczesnych technologii przestrzennych oraz dbamy o to, żeby każdy w naszej organizacji miał dostęp do danych i właśnie do naszej technologii. No właśnie, gdzie ta technologia jest wykorzystywana? Karol opowie tutaj w szczegółach. Natomiast ja tylko bardzo krótko wspomnę, jest bardzo dużo obszarów, to nie są wszystkie. Tutaj są najbardziej oczywiste, czyli operacje One Couriera, ekspansja One Boxów, platforma online, serwisy takie jak na przykład geokodowanie oraz oczywiście marketing i wiele różnych modeli, które tworzymy właśnie z wykorzystaniem danych przestrzennych.
Tak, no i wracając do tego momentu 2 lata temu, <clears throat> jak zespół został stworzony, Allegro zaczął patrzeć na technologie przestrzenne, to my zaczęliśmy tych danych szukać. Jakby pierwszym etapem była inwentaryzacja tego, co w Allegro jest. I tak z lotu ptaka nie było tego dużo, bo były to adresy, różne rodzaje adresów, duże ilości adresów. Niby proste rzeczy. Czy to dane już przestrzenne? Nie do końca, bo tak naprawdę współrzędne geograficzne pojawiały się tylko w jednym miejscu, no bo każdy widział pewnie, każdy, statystycznie połowa z Państwa widziała mapkę w formularzu wyboru opcji dostawy, gdzie no mapkę, która wymaga gdzieś tych współrzędnych. Tak jak Kasia powiedziała, geokoder mamy też swój własny, bo tych mikroserwisów jest u nas sporo, ale dane co do zasady 2 lata temu były proste i dopiero zaczynaliśmy tworzyć to spojrzenie przestrzenne. Oprócz tego w ramach innych operacji, jak na przykład w ramach operacji One Courier, pojawiają się dane, które są bardziej oczywiste, czy tam może ciekawsze z punktu widzenia mapy, które mówią o rejonach kurierskich, trasach kurierskich, więc takich standardowych danych, które każdy kojarzy, jest już trochę więcej. Poza tym znowu zakładam, że z racji tego, że jesteśmy na kongresie GIS, większość z Państwa dane te kojarzy. Są dane zewnętrzne, które my wykorzystujemy w naszych procesach biznesowych, w naszych analizach. Dane demograficzne, dane związane z modelami drogowymi, które pozwalają nam robić analizy na grafach, czy też points of interest, no i dane otwarte. Podstawa taka naszych analiz, czyli publiczne dane w Polsce i za granicą, jak również dane OpenStreetMap, gdzie na przykład wykorzystujemy pokrycie terenu. Trochę tego jest. No i teraz jako ktoś, kto GIS-em zajmuje się już od jakiegoś czasu, przydałoby się, żebym pokazał jakąś mapę, która załóżmy pokazuje na bazie naszych zamówień, jak wygląda, która część kraju ma więcej kawoszy, która część kraju ma więcej ludzi, którzy Preferują herbatę. Natomiast na razie takich potrzeb biznesowych nie ma, w związku z czym zajmujemy się trochę innymi rzeczami, ale mimo wszystko te mapy ciekawe się u nas pojawiają. Patrzymy głównie na przestrzeń pod kątem tego, gdzie powinniśmy się rozwijać, jak się rozwijamy, ale nie tylko. Jakby kluczem naszej prezentacji jest podejście do ekspansji, ale zajmujemy się też w ramach naszej działalności działaniami, optymalizacją działań marketingowych, czyli na przykład jakby lokalizacji billboardów czy kampanii reklamowych. W związku z tym, że nie było, za dużo danych nie było w Allegro 2 lata temu i technologia też dopiero się pojawiała, czy my ją zaczęliśmy wprowadzać, mieliśmy wolną rękę i postanowiliśmy podejść agnostycznie do tematu. Co to znaczy? To znaczy, że dobieramy różne technologie, nie skupiamy się na jednej technologii, tylko dobieramy je w zależności od celu. Natomiast u jądra naszych działań leży środowisko Google'a, bo Allegro już 2 lata temu już jakby było mocno zakorzenione w tej platformie chmurowej. No i tutaj takim narzędziem czy silnikiem bazodanowym analitycznym jest Google BigQuery, w które no dla mnie osobiście było nowością, jeśli chodzi o analizy przestrzenne, czy też w ogóle jakby przechowywanie danych. W Google ten temat się rozwija. Ciekawostką jest to, że pole, czy tam typ danych nazywa się geografia. Można przechowywać dane tylko w jednym układzie współrzędnych, w WGS-ie. Trochę się musieliśmy tego narzędzia nauczyć. Ono się rozwija. Korzystamy z wielu funkcji przestrzennych, natomiast, które są podobne do tych na przykład postgisowych, ale no, mamy parę wyzwań z tym, żeby to, co chcemy móc w tych narzędziach Google'owych zrobić. Poza tym, to, o czym chciałem powiedzieć, to jest Geospatial Data Workbench, coś, co tworzymy u nas w Allegro. Chcemy demokratyzować dane i technologie przestrzenne, udostępniać je szerzej poza nasz zespół. To się udaje. Wykorzystujemy indeks Ubera H3 do pracy z tym big data, czyli czymś, co wylewa nam się już z Exceli, nie jakby jest tego dużo. I pomaga nam to analizować również otoczenie czy sąsiedztwo. Wykorzystujemy taką rozwijającą się platformę pochodzenia hiszpańskiego jak Carto, które w szczególności rozwija nam wachlarz funkcji w środowisku BigQuery, jak również pozwala natywnie wyświetlać, wizualizować dane w przeglądarce internetowej ze środowiska BigQuery. Dużo tego BigQuery. Ale jakby nie było, dużo, dużo projektów Esri, czy nawet kluczowe produkty Esri są u nas wykorzystywane, czy w kluczowych obszarach chciałem powiedzieć. Mamy oczywiście środowiska desktopowe, które no poza standardowym wykorzystywaniem, czy jakby to, co warto podkreślić, to wykorzystujemy do publikacji w ramach danych w aplikacjach ArcGIS Online, czy ich aktualizacji, jak również automatyzacja przetwarzań z użyciem Pythona.
ArcGIS Online to aplikacje, do których jeszcze wróci Kasia, w szczególności aplikacja dla ekspanderów, która pozwala na lepszą pracę w terenie i zebranie wszystkich danych, o których mówiłem, pewnie wielu, których nie wymieniłem. No i ArcGIS Enterprise to jest wciąż przed nami, natomiast wydaje się, że to jest naturalna droga dla naszego rozwoju.
A więc przykład wykorzystania technologii w procesie ekspansji. Chcielibyśmy tutaj powiedzieć, że jesteśmy na każdym etapie tego procesu, od strategii po realizację, po mierzenie postępów. Jak w każdym projekcie strategicznym zaczęto zadawać nam pytania, no to ile tych oneboxów potrzebujemy, gdzie je stawiać, czy w jakich miejscowościach, w jakich lokalizacjach i jakie maszyny dokładnie stawiać, czy duże, czy małe, w zależności od potencjału. No i z pomocą w odpowiedzi na te pytania pomogły nam modele machine learningowe. Dzięki takim modelom testujemy różne hipotezy biznesowe o wydajności maszyn. Analizujemy dane. Ciekawostką jest może to, że jeden z naszych modeli, który jest najczęściej używany, to model predykcji wolumenu paczek, który wizualizowany jest ekspanderom właśnie w heksagonach o boku 65 metrów, więc na bardzo szczegółowym poziomie, tak naprawdę można powiedzieć poziomie budynku. No i model składa się z takich dwóch submodeli. Jeden z nich pokazuje nam prawdopodobieństwo, z jakim klient odbierze paczkę właśnie w maszynie paczkowej, a nie na przykład tudorowo albo w punkcie typu żabka. Dalej przechodzimy do realizacji, kiedy mamy już ustaloną strategię, nasze wyniki i przekładamy do naszej aplikacji ArcGIS Online. Aplikacja jest na co dzień naprawdę bardzo często wykorzystywana przez naszych ekspanderów, również w terenie, ponieważ aplikacja działa na urządzeniach mobilnych. Połączona jest z BigQuery, tak jak Karol wspominał, zintegrowana z CRM-em, dzięki czemu menedżerowie ekspansji mogą śledzić status danego leada, a także mierzyć i obserwować poziom utylizacji maszyn. Heksy są pokolorowane względem potencjału lokalizacji. Bardzo dobrze widać, gdzie nasi ekspanderzy powinni szukać tych lokalizacji. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać, ale te heksy są na różnych poziomach agregacji, co umożliwia badanie konkretnego zakątka ulicy, ale także przeskorowania nieruchomości bardzo dużego portfela, na przykład danej gminy albo danego najemcy. No i dalej po realizacji, albo w trakcie realizacji tak naprawdę mierzymy postępy. Coś, co nasz zarząd lubi najbardziej, czyli patrzeć, jak się rozwijamy, jak performuje nasza sieć. Korzystamy tutaj z danych znowu populacyjnych i danych naszych wewnętrznych. Posiadamy procesy ETL, które przyspieszają nam ten proces i umożliwiają raportowanie do biznesu poprzez interaktywne narzędzia BI-owe, takie jak ArcGIS Online i Tableau. Nasze wyniki KPI stanowią bardzo istotny wkład do korekcji strategii i w ten sposób zamykamy całe koło, które jest napędzane danymi przestrzennymi i technologią przestrzenną. Dziękujemy.
Dziękujemy.